Do mojego biura poselskiego dotarła informacja, iż kandydaci na studia pochodzący z państw Europy Środkowo-Wschodniej, a to definicja nieco politycznie niezidentyfikowana, są traktowani lepiej niż Polacy. Dochodzi do sytuacji, że Polacy we własnym kraju muszą płacić wyższe czesne, aby móc studiować. Nie słyszałem o takich praktykach na uczelniach w innych państwach Europy. Uczelnie co prawda stosują różne systemy stypendialne, ale żeby obniżać czesne dla niektórych studentów, to swoistego rodzaju nowość. Co ciekawe, po tym jak informacja ujrzała światło dzienne, a chodzi o Politechnikę Warszawską, informacja o zniżkach została usunięta ze strony internetowej uczelni. Jednak to, czy zniżka skierowana z pewnością dla obywateli wiadomego państwa nadal obowiązuje, pozostaje zagadką. W związku z tym kieruję do władz uczelni pismo z prośbą o wyjaśnienie. Zgodnie z artykułem 32 Konstytucji wszyscy są wobec prawa równi i mają prawo do równego traktowania, a ewentualne różnicowanie warunków odpłatności krzywdzące dla obywateli Polski ze względu na pochodzenie wydaje się ewidentnie. Zresztą odpowiedzcie sobie, Polacy, sami. Sprawdźmy, czy polscy studenci również traktowani są jako obywatele Europy Środkowo-Wschodniej. Sprawdźmy, studenci jakiego kraju głównie zostali dotychczas przyjęci na studia po preferencyjnych warunkach. Sprawdźmy, ilu studentów i jakiej narodowości skorzystało ze zniżki oraz studenci dokładnie jakich państw uznawani są przez uczelnie za studentów krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Bo instynkt podpowiada mi odpowiedzi. Obym się mylił.